Dobry wieczór Państwu. Usłyszałem kiedyś opinię, że żyjemy w kulturze remiksu. To znaczy wszystko, co mogło być wymyślone, zostało wymyślone i pozostaje nam jedynie twórczo przetwarzać już istniejące dzieła. I o ile jest to stwierdzenie z pewnością niepozbawione pewnej dozy prawdy, to współcześni wydawcy gier, zwłaszcza tych dużych, chyba wzięli sobie za bardzo do serca. Otóż bez przesady można powiedzieć, że wszelkiego rodzaju remake'i, remastery, Definitive Edition itp. Są dużą częścią współczesnego rynku gier. I może się wydawać, że to nic złego, bo przecież sam gram w niektóre z tych produkcji. Czy to z sentymentu do pierwowzoru, czy też bo pominąłem dany tytuł. Tylko jest jeden istotny problem. Za każdym razem, kiedy widzę kolejny remake, którego cała kreatywna siła jest skierowana w poprawianie oprawy graficznej, bez ruszania czy nawet czasem kosztem gameplayu, albo gdy wydawcy wypluwają kolejny remaster, który jest tak naprawdę portem danej produkcji na jakiś współczesny sprzęt z podbitą rozdzielczością i odblokowanymi na siłę FPS-ami, to mam wrażenie, że powstaje on kosztem jakiejś nowej gry, która mogłaby być czymś interesującym. FatSkeleton, ale nikt nie chce grać w te kupy z kiepską grafiką, bro. To, że ty jesteś taki boomer i grasz w te stare krapy, to nie znaczy, że prawdziwi, normalni gracze będą się męczyć z pikselami wydłubującymi im oczy. Pograłbyś w coś normalnego od czasu do czasu, to byś zrozumiał, co to dobra zabawa. O nie, to on. Wielki Keto. Mój arcywróg, prawdziwy gamer, który nie boi się grać w produkcje wymagające czasu, przyjaciół i grindu. Nie! Ale trzeba wielkiemu Ketu przyznać rację, że oprawa wizualna może odstraszać pewien odsetek graczy, pewnie niemały zresztą. Jednak czy tak naprawdę oni są targetem tych gier? Czy to typowy zoomer ma grać w remaster gry sprzed 20 lat, choćby nie wiem jak graficznie usprawniony? No nie wydaje mi się. Bezpośrednim powodem podjęcia przeze mnie tego tematu były dwa tytuły. Pierwszym był Demon's Souls Remake, produkcja, która była dla mnie jedynym powodem, dla którego rozważałem kupno PlayStation 5. Jednak po namyśle stwierdziłem, że kupowanie sprzętu tylko po to, żeby przez parę najbliższych miesięcy zagrać na nim w remake, którego pierwowzór mam na półce i w który do tej pory nie grałem, nie jest najmądrzejszą decyzją. Zwłaszcza, że zewsząd dochodzą mnie słuchy, że gra choć piękna wizualnie, jest aż za bardzo wierna oryginałowi pod względem rozgrywki, która to swoją topornością odrzuciła mnie od tego tytułu w pierwszej kolejności. Oprawa graficzna nigdy nie była dla mnie aż taka ważna. Ja w pełni rozumiem, dlaczego studio Bluepoint, twórcy tej wersji, są tak wierni w odtwarzaniu oryginału. W końcu targetem Demon's Souls Remake są przede wszystkim fani i fanatycy pierwowzoru, a więc w mniejszym stopniu nowi odbiorcy. Drugim tytułem jest remake XIII, Dość niszowej, choć dla wielu kultowej gry FPS opartej na komiksie Jeana Van Hamma, będącym swego rodzaju twórczym przerobieniem historii Jasona Bourne'a. I remake ten jest podobno fatalny, pełen błędów, nieobecnych w pierwowzorze, z nowym stylem graficznym, który dużej części graczy nie leży, a na dodatek kosztuje aż $30. Generalnie produkcja ma poziom gier z gazety, została zjechana przez krytyków i graczy. I patrząc na te dwa przykłady, nachodzi mnie pewna refleksja. Czy nie warto byłoby przeznaczyć środki wydane na tę produkcję na świeże i nowe gry, a do tych, nie wiem, wypuścić kod źródłowy, żeby jak w przypadku ostatnio omawianego Dooma zapaleńcy mogli tworzyć współczesne wersje dla posiadaczy oryginału? Wiem, wiem, utopijne myślenie. Jednak zaraz za tą refleksją przychodzi obawa. Otóż mam wrażenie, że skupianie się dużych i średnich wydawców na ciągłym wracaniu do przeszłości, na sprzedawaniu tych samych gier w trochę ładniejszym pudełku, może doprowadzić, jeśli nie do krachu, to do jakiegoś załamania rynku w branży gier wideo. Jeśli nie finansowego, to z pewnością kreatywnego. Bo twórcy niezależni też często wpadają w tę pułapkę tak zwanych duchowych spadkobierców, tworząc de facto klony starych gier w nowym papierku, na tyle zmienionym, by nie narazić się na serdeczny pozew. Bloodstained, Two Point Hospital, Axiom Verge, Yooka-Laylee i wiele, wiele innych, to wszystko z pewnością dobrze przyjęte gry, ale i one nie kryją tego, że odwołują się bezpośrednio do produkcji z przeszłości. Ktoś jednak mógłby się zapytać, skąd taki wniosek? Przecież, tak jak wspominam na początku, żyjemy w kulturze remiksu, wszystko już było. Może po prostu jest skończona ilość pomysłów. Przyjrzyjmy się zatem dużo starszej branży rozrywkowej, czyli filmowi, a dokładniej mojemu konikowi, czyli horrorom. Pomimo dużej różnicy wieku obu mediów, u progu nadejścia ery cyfrowej branża kina grozy przechodziła podobne trudności jak obecnie gry wideo. Po olbrzymim boomie, jakim były lata 80. i czasów trawestacji i pastiżu lat 90., nadszedł początek XXI wieku, zwany przeze mnie erą remake'u. W tym smutnym dla horroru czasie głównym produktem Hollywood były amerykańskie wersje japońskich horrorów i odświeżone stare klasyki. To wszystko było robione raczej niskim nakładem kosztów. Często sprowadzano na przykład reżysera oryginału z Japonii, albo jakiegoś innego reżysera, który robił inne filmy też z Japonii, żeby nakręcił ten sam film z aktorami z USA. I poza nielicznymi wyjątkami takimi jak Ring czy Halloween Roba Zombie, były to raczej tytuły lichej jakości. W celu dokładniejszego researchu postanowiłem obejrzeć kilka azjatyckich horrorów rodem z kraju wuja Sama. I to była męka. Obejrzałem dwie pozycje.
Więcej nie zdołałem. Były to Shutter i The Eye, oba z 2008 roku. Nie będę się rozwodził jakoś wybitnie nad obiema pozycjami, bo nie jest to recenzja. Przede wszystkim oba filmy dość wiernie podążają linią wytyczoną przez swoje pierwowzory, co już poddaje sens ich powstania, bo po co robić taki remake, skoro można obejrzeć oryginał. Oczywiście powód jest wiadomy, Amerykanie nie lubią czytać napisów. Jednak to nie byłoby najgorsze, bo bardzo wierna reedycja najczęściej zachowuje zalety dzieła adoptowanego. Problem jak zawsze tkwi w amerykanizacji przekazu i w uproszczeniach scenariuszowych. Weźmy sobie ten nieszczęsny Shutter. W tajskim filmie główny bohater jest fotografem i jest to bardzo ładnie zaprezentowane, bo po prostu robi zdjęcia na jakimś zakończeniu roku czy czymś takim. Jego amerykański odpowiednik natomiast... Nie, nie. Nie mogę tego wyjaśnić wam bez kontekstu, dlatego przytoczę całą scenę. Otóż w odróżnieniu od pierwowzoru, w którym para głównych bohaterów na samym początku filmu bierze udział w weselu ich przyjaciela, w Shutterze z 2008 to protagoniści biorą ślub i od razu ruszają w podróż poślubną do, oczywiście, Japonii. Bo wiecie, dla przeciętnego hamburgera Japonia i Tajlandia to to samo. Jednak zanim wyjadą, ma miejsce taka mała scena, gdzie wracają do mieszkania jeszcze w ślubnych strojach. Pan młody, Ben, w tej roli Joshua Jackson, rzuca pannę młodą Jane, tutaj Rachel Taylor, na kanapę, spod której wypada 20 jednorazowych aparatów kliszowych, bo wiecie, Ben jest fotografem. Następnie on łapie jeden z tych aparatów i zaczyna jej robić zdjęcia, a ona, chyba po to, żeby upewnić się, że ten kretyn przed ekranem zrozumie i zapamięta, mówi do niego: mogłam się zastanowić, zanim wyszłam za fotografa. Ekspozycja odjebana perfekcyjnie, dech mi w piersiach zaparło. Takich rzeczy jest o wiele, wiele więcej w obu przytaczanych przeze mnie obrazach. W Oku, który opowiada o ślepej dziewczynie, która po przeszczepie rogówki zaczyna widzieć jakieś dziwne rzeczy, głównym przekazem wersji amerykańskiej jest to, że bycie ślepym jest spoko i w ogóle widzenie jest dla słabych. W wersji chińskiej z kolei przekaz jest zupełnie inny, przez inaczej postawione akcenty po prostu. No dobrze, opowiedziałem wam trochę o dwóch kiepskich filmach. Jak to ma się do krachu branży gier? Otóż, przez te i wiele innych remake'ów horror filmowy praktycznie zdechł. No nie przesada, dzieł autorskich było bardzo mało, przeważały reedycje azjatyckich dzieł i to nawet niekoniecznie tych dobrych, oraz odnowione wersje klasyków z lat 80. z nowymi aktorami, fabułą, efektami, najczęściej bez duszy. Dopiero ostatnio mamy pewien renesans, bardzo niewielki, za sprawą takich postaci jak Jordan Peele czy Mike Flanagan, którzy usiłują coś odwojować z tego pobojowiska, jakim jest współczesne kino grozy, pełne tanich jumpscarów i badziewnych efektów 3D. Jednakże wiele osób, w tym ja, powiem wam otwarcie, że Ten gatunek kina nie podniósł się i czeka nas jeszcze wiele lat, zanim uda mu się wrócić do formy. I niestety obawiam się, że to samo czeka gry wideo, bo proces w gruncie rzeczy jest podobny. Powstaje masa remake'ów, remasterów, z których jedne owszem są naprawdę dobre, ale z definicji odtwórcze, a drugie są gorszej jakości niż oryginał. Ba, często jak w przypadku niesławnego Warcrafta 3 Reforged, stara wersja już nie jest osiągalna w inny sposób niż posiadanie jej na płycie bądź piractwo. To nie wszystko, branżunia ma też tendencję do wznawiania gier, o których wszyscy wydawałoby się zapomnieli. Pierwszy z brzegu przykład. Rogue Trooper Redux, czyli remaster gry z PS2 opowiadającej o przygodach niebieskiego żołnierza biegającego z gołą klatą. Wszystko to na podstawie komiksu z uniwersum AD 2000, domu m.in. sędziego Dredda. Po co to wyszło, skoro pierwowzór pamiętają może ze 4 osoby, z czego dwie dobrze, to wiedzą tylko błyskotliwi wydawcy gier. No bo 171 recenzji na Steamie to nie jest chyba sukces, który pozwoliłby zwrócić się całemu przedsięwzięciu. To jest mój główny apel do was. Zanim kupicie następny remake czy remaster, zastanówcie się, czy nie lepiej byłoby kupić w to miejsce jakiejś nowej gry, może nawet jakiegoś indyka. Zamiast promować, użyjmy tutaj mocnego słowa, lenistwo i brak kreatywności. Ogłoszenie. Hej ty! Tak ty! Czy wiesz, że gra dekady, gra wszechczasów, Cyberpunk 2137 wychodzi 10 grudnia, albo 23 grudnia, albo 12 stycznia, albo wtedy, kiedy wyjdzie. I pewnie zastanawiasz się, czy mój stary PC uciągnie tą grę, albo po prostu idą święta, trzeba kupić prezenty, a ty jesteś spłukany. Nie przejmuj się, stary. FatSkeleton Industries ma dla ciebie arcyciekawą propozycję. Do czasów premiery Cyberpunka 2137 omówię na kanale kilka gier, które są mało wymagające, dobre i nie wymagają dużych pieniędzy, a mogą ci zastąpić Cyberpunka 2137. Oglądaj najbliższe filmy na kanale FatSkeleton. Redakcja nie odpowiada za ilość gier, które ukażą się na kanale do czasów premiery Cyberpunka. Nie obiecuję też, że wszystkie polecane tytuły będą podobne do Cyberpunka.